Hej, <clears throat> spotykasz się z kobietą, a ona ci mówi: nie, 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 ze mną tak łatwo nie będzie, nie takie numery. Ja szukam faceta na stałe, szukam wartościowego faceta, szukam, ja już się wybawiłam i teraz szukam, wybawiłam się, to znaczy, że bardzo często kilku po prostu mnie pyknęło, odeszli, nie wiadomo gdzie są, ja teraz szukam takiego faceta na stałe, który będzie chciał ze mną być, pomimo tego, że ja wcześniej byłam parę razy pykana i tak paru mnie zostawiło, więc ja teraz szukam faceta na stałe. Bardzo często słyszałem takie wypowiedzi. I co teraz zrobić? Czy to faktycznie ona teraz szuka na stałe faceta i ona już jest taka niedostępna dla nikogo, no bo ona tylko szuka na stałe, więc czy nie ma szans już z nią spędzić weekendu miło, sympatycznie i fajnie? Bardzo często to, co te panie mówią, to jest kłamstwem, prawdziwym kłamstwem i nie pokrywa się z życiową <laughs> prawdą, po prostu. Oczywiście jest wiele kobiet, które faktycznie powiedzą ci, że ona szuka faceta i ona jest tak poukładana i ona tylko zależy jej na facecie, z którym ona będzie żyła, to będzie jej być może mąż, być może chłopak na dłuższy czas i ona sobie nie pozwoli na jakieś krótkie ekscesy, tak bym powiedział. Ale z moich obserwacji wiele kobiet, gdy tak mówiło, że ona szuka faceta, po chwili mój kolega czy te kobiety bardzo często później w szybkim tempie wylądowywały w łóżku, mówiąc później, przyznając się do tego, że sprawdzają mężczyzn, sprawdzają, jak facet się zachowuje, no bo jeżeli facet nie ma, same to mówiły, jeżeli nie ma temperamentu, jeżeli nie ma jaj, jeżeli nie ma tej pewności siebie, jeżeli nie ma tej charyzmy, no to po prostu one tym zwykłym pytaniem wrzucają go do szufladki przyjaciel, kolega, podwózka gdzieś albo może pan obiadek i w ten sposób funkcjonują, bardzo często mając fajnego kolegę Krzysia, Wojtka, Romka. Ona sobie dzwoni, co Krzysiu robisz? A to a Krzysiu, tak, zobacz, Ania dzwoniła. Co Krzysiu, podwieziesz mnie? To co, może później zjemy jakiś obiadek? Dobra, no dobra, dobra. No i ma takich kilku Wojtków, takich kilku Krzysiów, Pawłów i oni wożą ją, próbują, a przyjeżdża cham bezczelny, jakiś tam w ogóle nie wie, co to gdzieś podwieźć, zawieźć, tylko przyjeżdża na gotowe, bierze ją za włosy, rzuca na łóżko i takich przykładów widziałem wiele. Więc nie do końca wierzcie kobiecie, która to mówi. Obserwujcie ją, badajcie, patrzcie, na ile możecie sobie pozwolić, bo widziałem wiele, wiele przykładów kobiet, które mówiły, że szukają faceta na stałe, a tak naprawdę nie szukały faceta na stałe, bo dzień później wylądowały z moim kolegą w łóżku albo z jakimś innym jeszcze chłopakiem w łóżku, ponieważ te słowa były po prostu jakby nieaktualne na dzień jutrzejszy. Czasami je może dzisiaj boleć głowa, mogą się źle czuć, mogły sobie przypomnieć, że je kiedyś ten, co pyknął, ją porzucił, więc ona dzisiaj ci tak powie, ale już za godzinę, jak sprowadzi super nastrój, super atmosferę, super fajne chwile nagle dookoła piękną otoczkę, nagle może być otwarta jak otwarta książka dla ciebie. Ale to tylko taka rada skromna ode mnie. W każdym bądź razie, gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Ja osobiście dziś pozdrawiam Cię jak zawsze z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i żebyś zawsze, ale to zawsze starał się analizować to słowo, gdy kobieta Ci mówi to zdanie. Ona szuka faceta na stałe. Bo duża, duża część tych kobiet, mówiąc to zdanie, odstraszyła tych panów, którzy nie mają w ogóle siły przebicia, którzy są przestraszeni, a zostali ci bezczelni, którzy pokazali jej, jak ona szuka faceta na stałe. Hej!